Maju, coraz bliżej do Eurowizji. Jak wiemy, ostatnio Blanka musiała niestety odwołać kilka promujących ją koncertów. Już opadły też emocje. Zastanawiam mnie, jak ty oceniasz to, które miejsce zajmiemy. Czy masz w ogóle jakiś swój typ i czy poznałaś na przykład piosenki innych kandydatów?
Wiesz co, nie słuchałam innych propozycji, natomiast mi się utwór Blanki podoba i nawet ci, co najwięcej hejtują, mogę się założyć, że znają utwór na pamięć, bo to jest taki utwór właśnie, że raz posłuchasz i on wchodzi w głowę, jest zapamiętywalny, nóżka chodzi, ale które miejsce zajmiemy, to ciężko stwierdzić, bo jednak nie przewidzisz tego, jakie akurat będą teraz typy na Eurowizji. Mam wrażenie, że każdego razu jest totalnie inaczej, czego innego oczekujemy. Więc no, ja trzymam za Blankę kciuki i mam nadzieję, że dała sobie radę z tym hejtem, bo na pewno jakby no, musiała dużo wziąć na barki, a musiała też się przygotować jednak do tego występu, a wiem, że bardzo dużo choreografii, scenografii jest szykowanej tak naprawdę na wypasie, więc no, musiała mieć gdzieś tam wolną głowę i skupić się na swojej pracy, a jednak reprezentuje nas, więc powinniśmy ją wspierać, no bo o to chodzi, żebyśmy dobrze wypadli. Więc ja trzymam za nią kciuki i mam nadzieję, że gdzieś tam wysoko, wysoko zajmie miejsce.
Czyli ty widziałaś już taki pomysł na występ?
Nie widziałam, ale słyszałam, że jakby no, jest naprawdę szykowane super show.
Ja też słyszałam, że u ciebie niebawem fantastyczna droga muzyczna i super wyzwanie zawodowe.
U mnie? Mówisz o singlach moich?
I o duecie, który się szykuje.
Tak, duet z KN-em. Juhu! Już mamy skończony numer, teraz rozmawiamy na temat teledysku, jaki plan, jak chcemy to zrobić, gdzie, kiedy i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, cieszę się na maksa, bo poznałam KN-a i jest naprawdę super człowiekiem. W życiu bym nie pomyślała, że jest tak spokojną osobą, bo jednak na swoich teledyskach i to, jak śpiewa, no jest mocny taki, bardzo stanowczy i nie powiedziałabym, że jest takim ciepłym i fajnym facetem. W sensie może nie, źle to zabrzmiało. Nie, nie, jeszcze raz. Nie, że na teledyskach czy śpiewając nie jest fajnym facetem, ale no wiadomo, raperzy mają to do siebie, że mają taką aparycję bardziej agresywną, bym powiedziała. O, to jest dobre słowo, agresywną. Natomiast jak go poznałam osobiście, to on jest naprawdę taki bardzo ciepłym, fajnym facetem. No ale to jakby tylko na plus, więc jeszcze bardziej, ona chce mikrofon wziąć, więc jeszcze bardziej...
Ja pamiętam z zeszłego roku.
<laughs> Jeszcze, co się stało? Gdzie masz buta? Więc jeszcze bardziej się cieszę, że będę rzeczywiście z nim nagrywać. Hops.